Wybraliśmy 12 rzeczy.
I zaprezentujemy je w użytkowaniu. Ja pierdzielę! Trochę za mały obiekt dostałem do pokazu. Klakson od ciężarówki. Carbon fiber! Dziękuję Ci bardzo, Bandyk, jak Ty tutaj przyjechałeś nieprzygotowany na nagrywkę. Siemaneczko!
Siema. Zrobiliśmy research na stronie Temu i wybraliśmy 12 rzeczy.
Które miały najwięcej feedbacków, najwięcej zakupionych sztuk, także które według nas najbardziej mogłyby się przydać każdemu motocykliście. I uwaga, Temu weszło do gry, podłapali nasz pomysł i pozwolili nam za 500 zł wybrać sobie przedmioty z ich sklepu. Okazało się, że jest ich aż 12, tak jak Bandik wspomniał. Dzisiaj pokażemy Wam te przedmioty i zaprezentujemy je w użytkowaniu.
Oglądajcie do końca, bo na końcu będzie też coś dla Was.
Będziecie mieli nagrodę za obejrzenie tego odcinka, a dla nas nagrodą może być komentarz od Was, co sądzicie o przedmiotach, które Wam pokazaliśmy.
I pamiętajcie, komentujcie i mówcie, co Wam by się przydało i co najczęściej Wy kupujecie z chińskich stron.
A może powiecie nam o jakimś przedmiocie, który fajnie byłoby, gdybyśmy przetestowali. Nie zapomnijcie także o subskrypcji naszego kanału, bo jak widzimy w statystykach, bardzo duża część oglądających jeszcze nas nie subskrybuje. Zestaw przeciwdeszczowy. Witamy serdecznie, jesteśmy na myjce samochodowej. Będziemy testować deszczak z Temu. Bandik się ubiera, będzie namacalnym dowodem, czy jest wodoodporny, czy nie. Dobra, jak się czujesz ogólnie, że będziesz za chwilę bardzo czysty? Podchodzimy do testu. <laughs> 2 złote. Najpierw mycie zasadnicze zastosujemy. Mamy lance i lecimy. Dobrze jest? Nie boli? Nie boli? <laughs> Odwróć się. Mycie zasadnicze. <laughs> Dobrze, ładnie umyjemy go. Płukanie. Żeby go spłukać. Teraz płukanie, wypłuczemy cię. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Po suwaku jeszcze, dobra. Jak chcesz po suwaku, to masz. Dobra. Starczy tego testu. Stop. Dziękujemy bardzo. <laughs> Jak podskoczył. Ale jakie ładne buciki masz, ty.
Ładne, nie?
Dobra, rozbieraj się i sprawdzimy przy samochodzie, czy przeszedłeś test w całości. Sucho jest?
Ty no, jest zimno, ale sucho. Powiem Ci, zimno, ale sucho jest. A widzisz, byłeś przekonany, że to nie wytrzyma tego testu.
No, byłem sceptycznie nastawiony.
No. Zobaczcie, nawet dżinsy koloru nie zmieniły. Ale muszę zobaczyć z tyłu, czy brązowe nie są. <laughs> Jedynie ucierpiały twojej mamy cichobiegi.
Nawet nie są mamy, tylko siostry.
A to siostry, dobra. Pokaż się z tyłu. Suchy. Suchy jak ta lala.
Przeżyło.
Ja myślę, że takiego deszczu w trasie nie spotkamy o takim ciśnieniu.
Na pewno nie.
Także jak przeszło test? Pozytywnie. Jest bajka, dzięki.
Dozownik do smarowania łańcucha.
Zobaczcie, tak to się zakłada na buteleczkę od płynu do smarowania łańcucha. Tu przechodzi odpowiednia rureczka. No i łańcuch się smaruje w ten sposób, ale o tym za chwilę, bo najpierw powiem, jak dotychczas smarowałem łańcuch. Żeby nie smarować tutaj, upierdzielić całego koła i felgi, łańcuch ogólnie smarować się powinno od środka, czyli w tym miejscu, obracając kołem, żeby smarować równomiernie po całej długości łańcucha. Ja przeważnie radziłem sobie może troszeczkę inaczej, bo tu u Bandika jesteśmy trochę za mały obiekt, dostałem do pokazu, ale ja to robiłem przeważnie u siebie w domu od zawsze, w ten sposób, żeby zasłonić wahacz i wszystkie inne elementy. Zwykłą buteleczką, zwykłym psiukaczem psiukałem, obracając i wtedy wyjmowałem. Brudne było tylko tutaj, łańcuch był nasmarowany. Oczywiście bok łańcucha też był ubrudzony, trzeba było go przeczyścić, jeżeli chcieliśmy pokazać żywe złoto, które jest na tym łańcuchu złotym, Tidzie. Teraz posmarujemy tym oto urządzeniem. Obracaj. Trochę przywolno nam tutaj obraca kierownik, ale damy radę. Dobra, łańcuch jest ładnie nasmarowany. No i myślę, że wszędzie, gdzie potrzeba, nam ładnie dotarło. <coughs> Chyba trochę przesadziłem z tymi efektami. A teraz kilka słów, jak Wy możecie skorzystać na dzisiejszym filmie. Zerknijcie. Koniecznie zajrzyjcie w opis albo wpiszcie w szukajce na stronie Temu dwj9647. Pojawi Wam się lista przedmiotów, które my zamówiliśmy wraz z podobnymi, oczywiście sama szeroko pojęta pasja motocyklowa. W razie gdybyście chcieli zapoznać się z przedmiotami, które zaprezentowaliśmy, albo nawet je samemu przetestować. Za pomocą tego kodu dwj9647 możecie zgarnąć także pakiet kuponów o wartości 400 zł, albo nawet zyskać zniżki, rabaty do 90%. A QR kod do zeskanowania aplikacji, który będzie lepiej widoczny, już za chwilę zobaczycie na swoim ekranie. Promocja jest najbardziej korzystna dla nowych użytkowników, więc warto na innych urządzeniach odpalić sobie Temu. Prawda, że proste? A teraz wracamy do dalszych testów.
Tytanowy wydech z końcówką karbonową.
Czy aby na pewno sprawdźmy to. SC Project z Temu. Suzuki Gsxs 950 2024 rok.
Oryginalny wydech to nie chodzi. Musimy założyć SC Project Temu. Najpierw sprawdzimy, jak to w ogóle pracuje i ile ma decybeli na oryginalnym wydechu, a potem założymy to oto cudo. Dźwięk najpierw. Ty sporo, 121. Ori wydech, a 121 decybeli. Może dlatego, że mamy tutaj ścianę. Dobra, trzeba najpierw pozbyć się tego starego, głośnego wydechu, a założyć cichy według norm chińskich. A, dobra. Proszę bardzo, na twe dłonie. Możesz do golfa włożyć, jak chcesz. Na siedzenie, tam czysto jest.
Poczekaj.
Ale ciężka ruła.
Trzymaj tak.
Jo pierdziele, człowieku, jaka Franca, zobacz. Jak na tych amerykańskich imprezach, jak piją piwo. Dawaj, dawaj! Tak byś mógł jeździć. Ty jakby stąd była. Wiesz co? Trzeba ten pierścień z tego twojego oryginalnego wyjąć, tutaj włożyć. Musiałby być dekat, żeby to fajnie wyglądało, bo tutaj trochę nam za bardzo odstaje. Chociaż widziałem, niektórzy motocykliści i tak jeżdżą. Ale to średnio wygląda. Do tego modelu akurat nie za bardzo pasuje. Troszkę basu więcej jest niż oryginał na pewno. Trochę lepiej. Basi. Tak go założyliśmy, że delikatnie drży, bo nie mieliśmy takiej objemki, żeby idealnie wygłuszyć. Zobaczymy teraz, ile decybeli nam wypluje. Daj mu! 0,4 mniej na odcinie, czyli teoretycznie na tym SC Projectie mandat by był jeszcze mniejszy, a ładniej chodzi. Także same plusy. Ale dźwięk, poprawa jest zauważalna. Dziękuję bardzo.
Tak dobry film by na pewno nie powstał bez wsparcia patronów Moto Addicts.
Klakson od ciężarówki. Dobry tutaj nam obiekt laboratoryjny się pojawił, bo wiadomo, w sportach to by trzeba było zdejmować masę owiewek i kupę czasu tracić, a tutaj pyk, pyk i mamy już na wierzchu wszystkie bebechy. Zakładamy klakson i zobaczymy, jak nam gra. Najpierw klakson oryginalny, który gra nam tak. A teraz trzeba tu włożyć palca. Gdzie ty tu rękę wkładałeś? Jest już prawie. Poświęcenia dużo, żebyście zobaczyli, jak to chodzi. <laughs> Ktoś coś powie? Pomidor! <laughs> Ty na mecz to zabieramy!
Rękawiczki do doświetlania trudno dostępnych miejsc.
A ten produkt Wam się przyda, jeżeli macie w rodzinie Spidermana, a tak na poważnie, to jeżeli robicie coś i macie słabo doświetlone miejsce z powodu słabego światła w garażu, możecie sobie doświetlić takimi oto rękawiczusiami i robić to dużo widoczniej. No a co najważniejsze, ojciec Wam już nie powie, sobie świecisz czy mi, jakbyście dali mu to w prezencie. Szczypce do podtrzymywania kabli podczas lutowania. A teraz jak dla mnie z tego wszystkiego najfajniejszy produkt, czyli dla kogoś, kto często lutował w swoim Suzuki regulator napięcia i alternator. Ciągle po zarobieniu kabelków miałem problem z ich trzymaniem, czy je tak trzymać i lutować, to mi chodziło. Kładłem, to znowu coś przepaliłem. To jest fajna opcja. Cyk. Przekładamy w swoją stronę. Możemy sobie coś, nie wiem, coś podłożyć, żeby mieć wyżej, dobry dostęp. Ja sobie położę elegancko tutaj. Przełożymy w tą stronę, będzie wyżej. I zobaczcie, jakie fajne, sztywne połączenie. Jak to zobaczyłem na Temu, od razu mówię, ja to biorę kilka złotych, a mega opcja. I o to chodzi. Teraz można sobie przełożyć na drugą stronę, poprawić lut z drugiej strony, jeżeli nie przelało. Jest bajka.
Uniwersalny multitool.
Jechałem i zdarzył się niesamowity przypadek. Jadąc poczułem lekko, że coś tutaj drży i okazało się, że odkręciła się mi śrubka. Co tu teraz zrobić, jak nie mamy żadnych kluczy, ale składa się idealnie, bo wzięliśmy ze sobą multitool z Temu i to wcale nie jest reklama i my wcale się specjalnie nie zatrzymaliśmy, żeby to nagrać i wcale specjalnie teraz tego nie przykręcam, bo jest zajebiście, że jest ta... O, to narzędzie, przykręcamy sobie, są imbusy, których jest tutaj przy motocyklu bardzo dużo, są klucze nasadowe, zobaczcie, jest klucz taki ala rowerowy nawet, jest krzyżak, jest płaski śrubokręt. Czego chcieć więcej, słuchajcie, czego chcieć więcej w takim zestawie kluczy za parę groszy. Spełnił już idealnie swoje zadanie, już się spłacił ten multitool.
Moja wysiadła.
Twoja wysiadła kamera i widzisz, nie nagrała, ale ja dobrze nagrywałem.
To samo.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Bandyk, jak Ty tutaj przyjechałeś nieprzygotowany na nagrywkę z kartą pamięci, która się wyłącza co chwilę.
To samo było.
Twoja.
Moja karta pamięci? No to wytniemy ten kawałek, że jest zła. <laughs> Żartuję. Lecimy dalej, dzięki multitoolowi nie musimy wzywać pomocy drogowej. Koniec tematu.
Zwiększacz komfortu ręki na manecie.
Urządzenie poprawiające komfort w długiej trasie, gdy ręce nam się męczą i nie chcemy trzymać, oj, <laughs> nie chcemy trzymać gazu cały czas. Możemy sobie dodać gazu, naciskając tutaj podstawą dłoni i odpoczywać, aby utrzymać stałą prędkość w jakiejś takiej prostej, długiej trasie.
Aby utrzymać prędkość.
O, w ten sposób. Przetestujemy sobie to za chwilę. Nasz gadżet z Temu używany jest przeze mnie od kilku minut. Na razie tutaj jedziemy sobie z równą prędkością, można pokazać, o co chodzi. Normalnie musimy trzymać za manetę, obejmować ją całą ręką. Wiadomo, że nie ściskamy manety, tylko trzymamy tam stabilnie. Ale dzięki temu gadżetowi możemy sobie położyć rączkę tak, dodać gazu, o, i dodawać gazu podstawą ręki. Ręka nam odpoczywa, przez wloty powietrza wkłada nam ładnie powietrze, ale przyspieszamy mocno, bo to jest bardziej do takich prędkości stabilnych, dużych. I sobie opieramy sobie rękę delikatnie, nawet całą. Wiadomo, że to nie jest zalecane w przypadku, gdy jakiś manewr, tak jak teraz, będzie musiał być wykonywany, ale rączka odpoczywa, gazu sobie możemy dodać, o, elegancko i sobie lecieć. Rączka odpoczywa, a gadżet z Temu wygląda tak.
Carbon fiber?
Parę groszy i carbon fiber! Dywan pod motocykl, który właśnie wrócił, bo był z nami na torze. Bardzo dobrze się składa, bo akurat jesteśmy na torze i ten produkt do tego służy. Jako dywan pod motocykl w przypadku jakiegokolwiek wycieku nie brudzicie padoku, toru, a wszystko zabieracie z powrotem do domu. Proszę bardzo.
Jaki wielki. Zobacz, majster.
Ale bajerka.
To kładź się teraz. <laughs>
Jakby trzeba się przespać czy coś, to...
Aladyn na dywanie.
Do garażu także pasuje idealnie. Uniwersalne handbary. Akurat nam potrzeba było handbarów Suzuki DR 650 ekipowym, więc montujemy. Najpierw zamontujemy pierwszy uchwyt, potem uchwyt w manetę i lecimy z tematem. Tu już przygotowaliśmy sobie dobre podłoże do montażu. Jakoś to przypasujemy delikatnie, aby tylko przyłapać, a potem już będzie się regulować. Oj.
Motocyklowa torba na udo. Jeżeli ktoś oglądał nasze wcześniejsze filmy, to na pewno wie, że taką saszetę na nodze miałem przez kilka sezonów. Sprawowała się w porządku, ale nie można jej przeładowywać za mocno. To nie jest Held, którą mam teraz, na pewno. To nie będzie ta jakość, ale jest w porządku do jakichś baterii, do kamery, do kart pamięci, do jakichś, nie wiem, papierosków, jak ktoś pali i tym podobnych. Tylko trzeba pamiętać, żeby z jednej strony obydwa suwaczki zawsze umieszczać, żeby wiatr nam jej nie otworzył, bo już nieraz się otworzyła i karty pamięci leciały razem z portfelem jak ta lala. Także spoko opcja dla bagażu podręcznego. Jedną z rzeczy jeszcze ciekawych, które muszę dzisiaj Wam pokazać, jest plecak motocyklowy. Ja używam go jako kufer, który także kupiłem na Temu, tylko że 2 lata temu, więc nie było go w puli tych 500 zł. Ja sobie go przerobiłem, bo docelowo on jest na paski ściskowe. Jeszcze taką gumę można założyć wokół siedzenia pasażera w motocyklu. Ja troszeczkę to zmodyfikowałem, kupiłem stare używane siedzenie, przerobiłem na wkręty wszystko, na śruby, żeby to sztywniej siedziało i przy żadnej prędkości nie miało szansy się oderwać. Plecaczek jest bardzo pojemny. Chciałem o nim wspomnieć, bo jeżeli ktoś szuka czegoś budżetowego, może w to się zaopatrzyć. Tu jest miejscóweczka na płyny do czyszczenia kasku od Roberta Ozona. Jeszcze mikrofibra wchodzi, ale teraz jest w praniu. Tu można sobie włożyć rękawice. Ja też fajnie rozwiązałem, że jak zdejmuję siedzenie, to sobie noszę to jako po prostu neseserek taki w trasie, gdzieś jesteśmy. Biorę też ze sobą nakładkę na tylny, na ogon. Zakładam tutaj nakładkę, którą zawsze mam też ze sobą w tym plecaczku. Mogę sobie iść na lody, na obiad i tak dalej. Standardowe mocowanie na paski przy prędkościach większych też było testowane, daje radę, ale mimo wszystko cały czas miałem to z tyłu głowy, że to nie jest jakieś mega solidne utrzymanie tego plecaczka, tym bardziej, że przeładowywałem jego ładowność, która w specyfikacji jest podana. Załadowałem, bo jutro lecimy na dłuższego tripa, a na takich głównie wykorzystuje się taki plecak. Mamy tutaj lustrzankę z bateriami, z filtrami. Mamy baterię do drona, mamy drona z kontrolerem RC. Nie mam go w pudełku, tym w takim walizeczce, bo w tym się fajnie mieści. Przeważnie tutaj jest jeszcze sporo miejsca, więc pakuję tutaj baterie, inne kamery, powerbanki, inne rzeczy. Jakąś bluzę, nakładkę. Można ją jeszcze poszerzyć tutaj paseczkami, ona wtedy się staje wyższa. To nawet 3 bluzy się mieszczą. Kolegom czasami zabierałem z ekipy bluzy, jak im było za gorąco. Czy można zabrać jakieś laczki, inne pierdoły na dłuższego tripa. Fajna sprawa, za te pieniądze myślę, jakość jest całkiem przyzwoita.